Moi drodzy, chwila szczerości prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, kandydata w tegorocznych wyborach prezydenckich. Spotkał się na live'ie z widzami. Odpowiadał na pytania wyborców, fanów, sympatyków. No i jak odpowiadał? Już wam to prezentuję, tylko poproszę was jak zwykle o subskrypcję. Dajcie proszę suba, żeby kanał Analiza Polityczna jak najszybciej, jak najmocniej się rozwijał. Próbujemy wbić 250 tysięcy subskrypcji do końca tego roku. Z waszą pomocą może nam się to udać. Łapka w górę, komentarz też są mile widziane i jedziemy do wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego. Zobaczcie, jak się wysypał. Zobaczcie, do czego on się de facto przyznał.
Kiedy pan będzie w Warszawie, może na Mokotowie, zapraszamy. Pani Małgorzato, ja bywam w Warszawie przynajmniej jeden dzień w tygodniu, a czasami dwa. We wtorek będę w Warszawie. Nie wiem, czy akurat na Mokotowie, ale na Mokotowie bywam dosyć często, więc może się zobaczymy.
Szanowni Państwo, co to jest za wypowiedź, że on 1, 2 dni w tygodniu jest w Warszawie? Tydzień pracy trwa tydzień, 5 dni. Cały czas jest Rafał Trzaskowski? Od początku swojej kadencji, od początku pracy jako prezydent Warszawy bywa 1 albo 2 dni w Warszawie? Czy tylko teraz, jak jest kampania wyborcza? Ale jak jest kampania wyborcza, no to go zwalnia od pełnienia obowiązków prezydenta Warszawy, stolicy Polski, największego polskiego miasta, miasta z największymi perspektywami i z największymi możliwościami rozwoju. Rafał Trzaskowski wprost się przyznaje do tego, że 1 albo 2 dni w tygodniu przebywa w Warszawie. No to wzorem swojego pryncypała, Donalda Tuska, bo o nim to krążyły legendy, jak to pracował w roli premiera od wtorku do czwartku, bo poniedziałek to leciał z Gdańska do Warszawy, to nie pracował, to na spokojnie, bo to podróż, bo to męczące, no to pracujemy wtorek, środa, czwartek, no i w piątek wracamy do Sopotu i tak wygląda życie, klawe życie, piłeczka nożna, może teraz ping-pong, czy tak pracuje dla Warszawy Rafał Trzaskowski? No i jest to skandal. Poprosiłem o komentarz do tej sprawy byłego radnego, dziś europosła Prawa i Sprawiedliwości Jacka Ozdobę, który mówi, że Trzaskowski od zawsze na tych radach Warszawy sprawiał wrażenie takiego człowieka, który nie chce tu być, nie chce mu się pracować i najlepiej to on by robił coś innego, on jest stworzony do wyższych celów. Jakie to cele, moi drodzy? No, prezydentura Polski być może, ale tu też można w takim razie zadać pytanie, czy Trzaskowski, jak będzie prezydentem Polski, to będzie w ogóle bywał w Polsce, bo może on wówczas będzie stworzony do innych celów i będzie przebywał poza Polską, a w Polsce będzie 1-2 dni w tygodniu, bo będzie cały czas podróżował po świecie, zwiedzał, reprezentował i Bóg wie, co tam jeszcze robił, tak? Zasadne pytanie to jest w mojej ocenie, czy będzie w ogóle w Polsce, czy będzie miał czas podpisać ustawy, tak łaskawie pan Rafał Bonjour. O matko, ale nas czeka przyszłość, jeżeli Trzaskowski wygra wybory prezydenckie, ale wy też możecie sprawić, żeby on tych wyborów nie wygrał. Po prostu idźcie na wybory, zagłosujcie na któregoś z konserwatywnych kandydatów, namawiajcie do tego, że proszę bardzo, ludzi innych, znajomych, że Trzaskowski, no to no nie bardzo, tak? Zobaczcie, on nawet jest leniwy, nawet mu się nie chce pracować. Każdy z was może coś dobrego zrobić. Do zobaczenia.